Witam. Dzisiaj mam okazję powiedzieć i pokazać, jak rozwiązać problem z pralką Electrolux EWT 1066 TDW wtedy, gdy pralka nie chce wirować oraz nie odpompowuje wody. Włączymy, zobaczymy, jak ona wygląda po włączeniu. To ma funkcję wyświetlacz. Więc gdy pralka nie wiruje oraz nie odpompowuje wody, pierwszą rzeczą należy sprawdzić filtr pompy, czy nie jest zanieczyszczony. W tej pralce filtr pompy jest usytuowany trochę inaczej niż w większości pralek, z górnym wsadem. Mianowicie trzeba otworzyć klapę. Otwieramy bęben i na dnie widzimy takie malutkie drzwiczki. Otwieramy te drzwiczki i widzimy koszyczek. Zamknęły się. Jeszcze raz otwieramy. Widzimy koszyczek z takim pałąkiem. Chwytamy ten pałąk i otwieramy. Następnie pociągamy cały... Nie. Następnie chwytamy w środkowej części takie dwa uchwyty, ściskamy, wyciągamy koszyczek. Jeżeli jest zapchany, to go czyścimy, wkładamy z powrotem i testujemy. Jeżeli jest taki w miarę czysty, tak jak tutaj, na tyle czysty, że woda przez niego przeleci, to znaczy, że nie jest to wina niedrożnego tego koszyczka filtra. Wtedy musimy dostać się do pompy spustowej, która w tej pralce też jest usytuowana troszeczkę inaczej niż w większości pralek ładowanych od góry. Żeby się dostać do tej pompy, musimy odkręcić prawy bok. I tak, bok mamy już zdjęty. Pralkę lekko przychyliłem, żeby był lepszy dostęp i żeby lepiej było widać. Prawa strona to jest strona z kołem pasowym, z silnikiem, z modułem, no i z pompą. Pompa znajduje się tutaj. W tej pralce grzałka znajduje się po tamtej stronie, czyli trzeba zdjąć lewy bok. Czyli tak, pompa nie pompuje wody, pralka nie chce wirować. Filtr jest czysty, woda przez niego przelatuje. Musimy sprawdzić pompę. Zdejmujemy przewody, odkręcamy trzy wkręty mocujące śrubę.
Będziemy mieli dojście do wirnika i zobaczymy, czy coś go nie blokuje mechanicznie. No są tu jakieś pozostałości, jakiś osad, jakiś kamień. Możliwe, że to go blokowało. Usuwamy wszystkie zanieczyszczenia. Możemy przetrzeć. Montujemy z powrotem. Pompa zamontowana ponownie. Zasilanie podłączone. Możemy teraz sprawdzić, nawet bez zakładania boku, czy wodę odpompowuje i jak działa. Dziękuję.